Dzień dobry, bo Bóg jest dobry. Czy dzieci diabła stanowią współczesny Izrael? Taki wniosek należy wyciągnąć z obserwacji tego, co mówią, piszą, gadają teolodzy chrześcijańscy. I tu bym się zgodził z wieloma ludźmi, nawet tymi niewierzącymi, że chrześcijaństwo, że religia ogłupia. I przyjrzyjmy się szybko dwom fragmentom Pisma Świętego, które pokaże, że nie ma innej możliwości, jak tylko taka, że Izraelem są tylko i wyłącznie ludzie narodzeni z ducha, dzieci Boże, odrodzeni z ducha Chrystusowego. A te nauki różnej maści nauczycieli chrześcijańskich, że współcześni wyznawcy religijnego judaizmu czy politycznego syjonizmu stanowią Izrael, to jest po prostu objaw ostrego obłędu, ostrego zwiedzenia, biblijnego analfabetyzmu. I tutaj chcę się zająć tymi fragmentami Pisma. List do Rzymian 9. Nie wszyscy, którzy pochodzą z Izraela, są Izraelem. I nie wszyscy są dziećmi, dlatego że są potomstwem Abrahamowym. Lecz jest tak. Od Izaaka zwać się będzie potomstwo twoje. To znaczy, że nie dzieci cielesne są dziećmi Bożymi, lecz dzieci obietnicy liczą się za potomstwo. Czyli nie etniczny, z pozoru etniczny jakiś tam Izraelita czy Żyd jest dzieckiem Bożym, jest rzeczywiście Izraelem, ale dzieci obietnicy liczą się za potomstwo. Widzicie to? Nie wszyscy, którzy pochodzą z Izraela, są kim? Izraelem. Czyli kim? Dziećmi Bożymi, dziećmi Abrahamowymi. To kto jest? W Ewangelii Jana znajdziemy odpowiedź. Do swej własności przyszedł, ale swoi go nie przyjęli. Tym zaś, którzy go przyjęli, dał prawo stać się dziećmi Bożymi, tym, którzy wierzą w imię Jego. To jest o Synu Bożym, o Jahuszy Mesjaszu, o Jezusie Chrystusie. Tym, którzy narodzili się nie z krwi, ani z cielesnej woli, ani z woli mężczyzny, lecz z Boga. Mamy. Nie cielesne pochodzenie ma znaczenie, ale narodzenie z Boga, czyli obietnica.
A obietnica jest taka, że kto wierzy w Chrystusa, w Syna Bożego, ten otrzymuje prawo, otrzymuje moc, aby się stać dziećmi Boga. I to fajnie uzupełnia fragment Pisma Świętego w przekładzie Nowej Biblii Gdańskiej. Mam na myśli Galacjan 6, od wersetu 15. Bo w Jezusie Chrystusie ani obrzezanie nie jest czymś, ani nieobrzezanie, ale nowe stworzenie. Dla tych, którzy pójdą w szeregu tą normą, a więc dla Izraela Boga pokój i miłosierdzie. Widzimy. Kto jest Izraelem Boga? Ten, który jest odrodzony z Ducha Chrystusowego. Ten, który zgodnie z tą obietnicą z Jeremiasza 31 ma Torę w sercu. Takie będzie przymierze, jakie zawrę z domem Izraela. To jest to nowe przymierze. Nowe przymierze. Wyrocznie Jahwe. Umieszczę swoje prawo, umieszczę moją Torę w głębi ich jestestwa i wypiszę na ich sercu. Bóg mówi o tym, że Torę umieści w sercu człowieka. To jest to narodzenie z ducha. To jest ta obietnica przemiany wnętrza, serca człowieka. Dam nowe serce, mięsiste serce. To jest w Ezechiela zapowiedziane. I będę im Bogiem, oni zaś będą mi narodem. Kto będzie narodem Bogu? Ludzie, którzy mają Torę w sercu. Odrodzeni z ducha. Będą tym prawdziwym Izraelem. Dlaczego tak się stanie? I dam wam serce nowe i ducha nowego tchnę do waszego wnętrza. Odbiorę wam serce kamienne, dam wam serce z ciała. Ducha mojego chcę tchnąć w was i sprawić, byście żyli według mych nakazów i przestrzegali przykazań, według nich postępowali. To jest prawdziwy Izraelita. A chrześcijanin co to takiego? A to takie coś, czego Bóg nie obiecał. W Biblii nie ma czegoś takiego, żeby Bóg obiecywał jakieś chrześcijaństwo. Nie ma. On obiecał odrodzenie Izraela przez Ducha Świętego. I w tym jako wierzący masz współudział, że stajesz się po prostu Izraelitą.
I co wtedy? Wtedy jakim tym Izraelitom? Ano takim. Tu jest napisane. Niczym jest zarówno obrzezanie, jak i nieobrzezanie. A ważne jest tylko zachowywanie przykazań Bożych. A, widzicie? Chodzi o odrodzenie z ducha. Nie o zewnętrzne jakieś oznaki, zewnętrzne praktyki, ale o twoje serce, że masz Torę w sercu. Czyli nie trzeba się obrzezywać, aby świętować sobotę. Jeszcze raz, w przekładzie Biblii Warszawskiej. Obrzezanie nie ma żadnego znaczenia i nieobrzezanie nie ma żadnego znaczenia, ale tylko przestrzeganie przykazań Bożych. Gdzie to jest napisane? 1 Koryntian 7:19, list apostoła Pawła. Niech każdy pozostanie w tym stanie, w jakim został powołany. Nie musisz się obrzezywać, aby zachowywać przykazania Boga. Na przykład Dzień Święty w tygodniu, w sobotę. Jest to dzień przeznaczony na zgromadzenia wierzących ludzi. Co to znaczy? To oznacza kompletną rewolucję społeczną. To oznacza, że wszystkie te kościoły niedzielne są w rebelii w stosunku do Boga i Jego słowa. A to znaczy, że ci ludzie nie mają nowego przymierza z Bogiem. Mają jakąś fikcję w swoich głowach, ale to nie jest rzeczywistość nowego przymierza, o którym uczy Pismo Święte, tak? Szalom na każdy wierny Bogu dom. Do zobaczenia, do usłyszenia w następnych materiałach. Pozdrowienia od Michała.